Witaj, nazywam się AgBot i wraz z moimi braćmi chętnie wykonamy za Ciebie wszystkie ciężkie prace w Twoim gospodarstwie. Jestem pierwszym autonomicznym ciągnikiem rolniczym firmy AgXeed. Zostałem zaprojektowany i zbudowany w Holandii, europejskiej stolicy nowoczesnego rolnictwa. Mogę samodzielnie pracować na Twoim polu. Powiedz mi tylko, co chcesz zrobić, a natychmiast zabiorę się do pracy. Nie straszna mi nawet najcięższa uprawa w najtrudniejszych warunkach pogodowych. Widzisz moje gąsienice? Dzięki nim mam bardzo duży uciąg, a nacisk na podłoże jest minimalny. Mogę pracować 24 godziny na dobę, nigdy się nie męczę, a dzięki nawigacji GPS M.K. jestem niezwykle dokładny w tym, co robię. Mam standardowy trójpunktowy układ zawieszania z przodu i tyłu pasujący do wszystkich maszyn w Twoim gospodarstwie. Posiadam również wałek odbioru mocy, wydajny układ hydrauliczny oraz gniazdo ISOBUS. Jeśli chcesz mnie poznać, podejdź do mojego zespołu i umówmy się na spotkanie w Twoim gospodarstwie.
Dziękujemy Ci, AgBot, za prezentację.
Na stoisku Agrihandler przed chwilą mieliśmy okazję obejrzeć imponujący pokaz premierowy robota polowego, ciągnik polowy autonomiczny, tak? Czy to tak możemy nazwać tę maszynę?
Zgadza się. Zwykły ciągnik rolniczy, który tak naprawdę nie potrzebuje, tak jak wspomniał kolega wcześniej, nie potrzebuje operatora. Wszystkie prace, które byśmy zrobili my w tradycyjnym ciągniku, zrobi sam.
Czyli to już jest takie wyjście do całkowitej autonomii i samego poruszanie się samego pojazdu po polu bez ingerencji człowieka lub operatora, tak?
Zdecydowanie tak.
Oczywiście, no dodajmy, to nie jest tak do końca, bo jednak są potrzebne pewne aplikacje i automatyka, która go jednak pokieruje i odpowiednio nim zarządzi.
Jest to maszyna autonomiczna, nie sztuczna inteligencja, także rzeczywiście potrzebuje nas do pewnej obsługi, chociażby zbudowania mapy i ustawienia konfiguracji osprzętu, tak żeby on wiedział, co ma podpięte z przodu bądź z tyłu.
Czy on pracuje już teraz na tak zwanych, no już chyba standardowo przyjętych w nowoczesnym rolnictwie mapach aplikacyjnych?
Zgadza się, tak.
Czyli zadając mu mapę aplikacyjną do odpowiedniego oprogramowania, on wykona to, co mu tam, że tak powiem, zadano.
Zdecydowanie budujemy mapę samodzielnie, obrabiamy ją, nieważne czy to w telefonie, czy na komputerze. Jeżeli mamy na polu, powiedzmy, przeszkody, zaznaczamy punktami, gdzie te przeszkody są, tak żeby on je mógł wyłączyć wtedy podczas pracy, żeby mógł pracować z pełną prędkością.
Rozumiem. W skrócie, o bezpieczeństwo nie będę szczegółowo pytał, bo to jest jasne, to są pewne, jakby to powiedzieć, wymagania, które narzuca nam prawo europejskie i tu na pewno ta maszyna to spełnia, skoro pracuje już w polu, jak słyszeliśmy.
Zdecydowanie maszyna jest wyposażona aż w 4 systemy bezpieczeństwa, tak, że niezależnie od tego, czy się do niej zbliżamy, czy jest coś na jego drodze, zatrzyma się bądź zwolni, tak żeby ta jego praca była w zupełności całkowicie bezpieczna.
Dedykowana bardziej do pracy precyzyjnej, typu jakieś uprawy maszyny typu pielnik, agregaty uprawowe, czy można go, że tak powiem, puścić na głęboką wodę do ciężkiej pracy typowo jako typowy koń pociągowy?
Nie ma zdecydowanie znaczenia, jego moc jest przeliczana mniej więcej porównywanie do zwykłego ciągnika tradycyjnego o mocy blisko 200 koni, więc niezależnie co mu podłączymy, zrobi to samodzielnie.
Już tutaj też mieliśmy okazję poznać kilka ogólnych szczegółów dotyczących tego robota. Mogę tak go nazwać?
Tak, no oczywiście, jest to autonomicznego robota.
Autonomicznego robota. Kilka szczegółów technicznych. Takich parametrów, które on się naprawdę, tym on się wyróżnia i to go, jakby tak powiedzmy, cechuje wśród tej grupy maszyn.
No najważniejszym i parametrem, który go cechuje, jest to, że jest samodzielny, jest legalnie samodzielny. Możemy po wgraniu odpowiedniej mapy, przygotowaniu pola, oczywiście w sposób taki, że mamy tam geofencing, który jest wirtualnym ogrodzeniem, może samodzielnie jeździć po naszym polu.
Tak.
Też wyjątkową cechą tak naprawdę, jeśli chodzi o maszyny autonomiczne, jest to, że mamy tutaj klasyczne trójpunktowe układy zaczepiania, WOM, hydraulikę, izobus, czyli wszystko to, co dzisiejsza technologia, dzisiejsze narzędzia, maszyny rolnicze potrzebują.
Standard. Potrzebują.
Zadam pytanie odnośnie napędów, bo też już kilka tych robotów polowych, jakby to powiedzieć, w tym świecie rolnictwa no mamy, one już funkcjonują, ale tutaj postawiono na napęd gąsienicowy. Na pewno to przewaga, bo jeśli chodzi o rozłożenie masy, przyczepność,
Tak, jak najbardziej jest to jedno z rozwiązań, ponieważ AgXeed ma w tej chwili trzy produkty. To jest największy z produktów tego holenderskiego producenta. Aspekt, który jest dosyć ważny, że nie mamy bezpośredniego przełożenia mocy ciągnika na koła. Nie ma tutaj klasycznej przekładni. Mamy generator, który wytwarza silnik elektryczny, przepraszam, silnik spalinowy napędza generator, który wytwarza prąd napędzający silniki elektryczne będące w kołach, w tym przypadku w gąsienicach. Dzięki czemu ten moment obrotowy jest bardzo duży, mamy lepsze wykorzystanie mocy maszyny.
O godzinie 13:30 w sali seminaryjnej w sektorze C przy pasie głównym rozpocznie się spotkanie producentów maszyn rolniczych i członków Polskiej Izby
czyli nie trzeba, że tak powiem, tych gigantycznych koni mechanicznych, a mamy właściwie podobny uciąg i podobne
Tak,
Gospodarczej
możliwości.
tak.
Maszyn i Urządzeń Rolniczych z sekretarzem generalnym organizacji CEMAR.
No, nie wspominając o tej autonomii, tak? No bo to jest jednak ten
Tak, no
Serdecznie zapraszamy na to
najważniejszy aspekt.
oczywiście w dzisiejszych czasach, w dzisiejszych realiach pracownik jest czymś deficytowym, co
spotkanie o 13:30 do sali seminaryjnej w sektorze C przy pasie głównym
Tak.
naprawdę jest ciężko pozyskać, jeszcze przeszkolić i tak dalej.
wystawy AgroShow.
Tutaj mamy jedną osobę, którą możemy wystarczy w odpowiedni sposób przeszkolić i będzie nam mogła robić wszelakie prace, które mamy w gospodarstwie. Tak, bo możemy, począwszy od upraw pożniwnych przez mulczowanie pól, na przykład po kukurydzy, siewy orki, możemy tutaj wszystko robić.
To wszystko działa.
Jedna osoba będąca nawet zajmująca się zupełnie czymś innym, pracami w gospodarstwie lub nawet odpoczywająca, może w tym samym czasie, kolokwialnie mówiąc, pracować w polu ciągnikiem.
Zadam na koniec takie lekko przewrotne pytanie. Wyobrażasz sobie, że za te kilka lat, przejeżdżając wokół pól, przejeżdżając się po polach, właściwie mamy na polach tylko tego typu pojazdy?
Gdybym w to nie wierzył, to bym się tym nie zajmował.
Czyli odpowiedź jest jasna, autonomia w rolnictwie wchodzi na całego. Dokładny i namacalny przykład mamy tu za nami. Czyli co? No, czekamy na to, jak to zacznie pracować tak naprawdę w Polsce na polach. Mamy już gdzieś jakieś gospodarstwo, gdzie to możemy zobaczyć w Polsce?
Nie, no jeszcze oczywiście dzisiaj dopiero była premiera tej maszyny, ale mamy wielu klientów, którzy są zainteresowani. W najbliższym czasie będziemy organizować kilkadziesiąt pokazów tak naprawdę dopóki nas zima nie wygoni z pola, będziemy tymi maszynami pokazywać to i demonstrować u klientów tą maszynę.
My na pewno też nie odpuścimy i będziemy dociekać, aby gdzieś się spotkać z tym robotem prosto oko w oko na polu i warunkach polowych.
Zapraszam.
Także do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.